Witajcie na moim kanale. Z tej strony Forestman. Jestem dzisiaj ponownie na Śląsku. Wybrałem się na chwileczkę do lasu, tak się wyrwałem na chwilę. Tak sobie połazić. No i miałem jedną myśl, żeby sobie znaleźć jakieś fajne miejsce na przyszły nocleg. Nie wiem, kiedy jeszcze on tu będzie, ale miejsce znalazłem, oznaczyłem na GPS-ie, także spokojnie go odnajdę ponownie. Kiedy to będzie, nie wiem, trudno mi powiedzieć. Zrobiłem sobie kawusię, chwilę odpoczywam. Jeszcze jest gorąca. Oj tak, ciężki dzień dzisiaj był. Tak strasznie duszno, myślałem, że będzie burza, że będzie deszcz, bo tak się zachmurzyło, zrobiło się tak strasznie parno. Jak chodziłem tu po tych górkach, bo to jest taki no, górzysty teren, z górki pod górkę. Później wam zresztą pokażę, jak to wygląda. No to upociłem się jak trzy świnie. No ale co zrobić. Teraz troszeczkę widzę, z tego co widzę tutaj spod tych drzew, że chmury troszeczkę się rozeszły. No i jakby tak bardziej przewiewnie się zrobiło. Ale tak, nie o tym. Chciałem porozmawiać o przyszłości. Mianowicie o przyszłości, co będzie dalej się działo na moim kanale. Z tego względu, że za tydzień zaczynam urlop. Nie mam jakichś specjalnych planów na ten urlop. Miałem, owszem, ale to było mierzenie nie na moje siły, powiedzmy. Ale i też będzie fajnie. Zamierzam sobie robić takie wypady rowerowe.
Takie dalsze wypady rowerowe, kilkudniowe, z noclegami właśnie gdzieś w napotkanym terenie. Nawet już poczyniłem ku temu jakieś tam kroki, już sobie zakupiłem sobie sprzęt taki do buszowania po lesie na rowerze, do noclegów w terenie. Sprzęt z serii Superlight. No bo w zeszłym roku, w ubiegłym roku jak jechałem szlakiem Orlich Gniazd na rowerze, to miałem ten zestaw no tradycyjny, czyli ten ciężki, ciężki tarp, ciężki hamak, śpiwór do tego. No to kurczę, no nie miałem za bardzo miejsca na tym rowerze. Zwłaszcza, że nie chciałem tego roweru obarczać jakimiś takimi specjalnymi sakwami, jak to jest na tych takich rowerach trekkingowych. Mój rower to jest taki typowo górski. No i zresztą ten szlak Orlich Gniazd też jest raczej taki górski, powiedzmy. Więc mam taką sakwę podsiodłową, taką dużą torbę podsiodłową. No sporo się tam zmieściło, nie powiem, no bo zmieściłem się z tym całym tym zestawem do spania i coś tam do jedzenia, do ubrania i w ogóle. Poza tą torbą siodłową mam jeszcze na kierownicę taką sakwę, no worek taki wodoodporny w takim uchwycie. Pokażę Wam zresztą w przyszłym tygodniu, jak będę się pakował. Także taki fajny, fajny zestaw na rower właśnie, na takie wyprawy górskie, no bo niestety no mieszkam w takim rejonie, że jest taki no raczej podgórski, powiedzmy, nie? Z góry na dół, wyboje, kamienie. No ale nie o tym chciałem mówić. Tak jak właśnie mówię, no zakupiłem sobie, teraz powinno, chyba we wtorek powinien kurier przywieźć mi zestaw do spania Super Light. Bardzo lekki, bardzo mały, także bez problemu można się spakować na wiele, wiele nocy w terenie. Gdzie będę jeździł? Nie wiem jeszcze. Znaczy, pierwszy mój cel to będzie, no zresztą zobaczycie, nie będę zdradzał tajemnicy, ale zobaczycie. Niedaleko od Krakowa, około, ja wiem, 60-70 km, ale tak na spokojnie. Na pewno przejadę się Jurą. No w tym roku raczej nie zaliczę ponownie szlaku Orlich Gniazd, bo w zeszłym roku jechałem. Nie, to nie był, to był raczej taki niewypał. Kurczę, pogoda była paskudna, więc przejechałem ten szlak w ciągu 2 dni, 200 km, przeszło 200 km mi wyszło, bo w pewnym miejscu pobłądziłem, nie miałem jeszcze GPS-a. Jechałem tylko po oznakowanym szlaku, a ten szlak miejscami jest no bardzo lichutko oznakowany, także no zabłądziłem.
Przejechałem sporo ładnych kilometrów na darmo, bo wyjechałem ponownie w tym samym miejscu, kurczę, gdzie praktycznie zacząłem dany odcinek. Także nadrobiłem chyba z 10 kilometrów. No ale cóż, no takie mamy te szlaki tak oznakowane. Teraz sobie zakupiłem GPS, to już bym nie miał problemu, bo sobie wczytam wcześniej sobie ścieżkę i jadę po tej ścieżce. Bez problemu. Przedtem no próbowałem na telefon, ale telefon też, pogoda była paskudna, co chwilę chmury, słaby zasięg, uciekał GPS, no to była taka męczarnia, naprawdę męczarnia. Ale dojechałem, tak jak mówię, było strasznie zimno. Przenocowałem jedną noc w lesie. Było tak potwornie zimno, mokro, deszcz lał. Na drugi dzień się obudziłem, chwila, chwila, co nie padało, tak całą noc lało, było strasznie zimno, około 2 stopni Celsjusza było, to był czerwiec. No to co, no wykorzystałem chwilę, spakowałem się, wykorzystałem oczywiście chwilę, kiedy nie padało, spakowałem się, no i wyruszyłem, jadąc tym dalej szlakiem. Zahaczałem o te zamki, ale dosłownie tak w biegu, w biegu, w biegu, w biegu, jeszcze raz w biegu. Także tak jak mówię, te 200, przeszło 200 km przejechałem w 2 dni, no to sami sobie wyobraźcie, no to była taka, no to był raczej taki wyścig niż wycieczka. Planowałem przejechać go sobie, ja wiem, tak w 4 dni na spokojnie, żeby tu się zatrzymać, tam się zatrzymać, tu sobie posiedzieć, nie? Tu sobie tam, nie wiem, zapalić tego wilka, coś zrobić do jedzenia czy co, a tu się nie dało. Co chwileczkę deszcz, słońce, deszcz, słońce, zimno. Jak się jedzie na rowerze, to spoko, nie? Ale kurczę, nocleg, człowiek spocony, mokry po tym deszczu. Zajechałem do lasu, już była taka szarówka, już było dosyć późno. Nie znam za bardzo lasu. Gdzieś się władowałem, trawa taka po pas niemalże. Mokro wszędzie, ja mokry, rozwinąłem się, położyłem się spać. Noc była cholernie zimna, było tak potwornie zimno, że dramat. Komary nie dawały spać, nie miałem jeszcze wtedy moskitiery takiej z prawdziwego zdarzenia. Miałem jakąś tam kombinowaną, ale guzik ona dawała do hamaka. To była dobra moskitiera, to tak jak się na glebie śpi, to tak, ale do hamaka absolutnie. Także się umordowałem. No i nic, na pewno kiedyś powtórzę ten szlak Orlich Gniazd. Marzy mi się przejść pieszo, ale to zobaczymy. Ale rowerowy też jest bardzo fajny, malowniczy i fajnie się jedzie. Pod warunkiem, że jest fajna pogoda. A co, no tak jak powiedziałem, jestem na Śląsku, wyrwałem się na chwileczkę z domu, żeby połazić sobie, żeby jakoś nadrobić ten ubiegły tydzień.
Zregenerować się po tygodniu pracy. Krótkim tygodniu, bo krótkim, ale czeka mnie ciężki tydzień, bo to przed urlopem muszę nadrobić sobie wiele zaległości, żeby zostawić mojemu zastępcy w miarę wszystko wykończone przeze mnie, wszystkie sprawy dokończone tak jak trzeba, żeby nie miał problemów, bo żadnych telefonów w czasie urlopu nie zamierzam odbierać. Już teraz mówię, że absolutnie, absolutnie żadnych telefonów nie odbieram, jeśli chodzi o firmowy, o z pracy. Nie ma mnie. Dla firmy przez te 2 tygodnie nie żyję. A teraz co? Teraz sobie popijam kawusie, fajnie jest, kurczę, rewelacja. Jeszcze gorąco. Oj, gorący ten ogień dzisiaj. No i tak jak widzicie, fajne tereny są tutaj. Fajne górki, fajne miejsce znalazłem. Spokojne w miarę. Raczej tutaj mało ludzi chodzi, jeżeli w ogóle ktoś chodzi. Widzę, tu jest takie miejsce, wycinki drewna, ale to nie drzew, starych drzew oni widzę nie ruszają, tylko oczyszczają z tych takich młodych krzaków. Jakieś takie samosiejki widzę powycinane są w koło. Także no fajnie, fajnie, naprawdę fajnie klimatycznie tu jest. Także na pewno jeszcze w czasie urlopu zawitam tutaj, żeby sobie spędzić w końcu tą pierwszą noc na Śląsku. A dalej zobaczymy. Zobaczymy, spotkamy się jeszcze na pewno. Zobaczymy, co będzie się działo. Wiecie, co wam powiem? Normalnie jestem przeszczęśliwy. A wiecie dlaczego? Mój kanał osiągnął prawie 100 subskrypcji. Naprawdę nigdy w życiu bym się tego nie spodziewał. A z tego względu, że gdy rozpoczynałem ten kanał, kręcenie tych filmów, a to robiłem tak, o takie własne widzimisię. Nawet nie przypuszczałem, że ktokolwiek będzie chciał oglądać takie bzdety. A tu proszę, 100 subskrybentów. Prawie 100. No to jest niesamowite. No jestem z tego powodu bardzo, ale to bardzo szczęśliwy, że chcecie oglądać te moje takie wypociny. Naprawdę bardzo się cieszę i bardzo, bardzo, ale to bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy zasubskrybowali mój kanał.
Poprzedni mój odcinek nazwałem Kolejny nudny film. A wiecie dlaczego? No bo las jest nudny. Tak. Las jest cholernie nudny. W lesie nic się nie dzieje. Człowiek przyjdzie, siedzi, patrzy w te drzewa. Jest nuda taka, że aż boli. Ale powiem wam, że ja kocham tą nudę. Właśnie to, że nic się nie dzieje. Sobie siedzę, patrzę na te drzewa, na te trawy, na te paprocie, na to cokolwiek. I to po prostu jest. Takie nudne, ale zarazem fascynujące. Także dla osób, które patrzą tak z boku, trafią czasami na tego typu kanał, patrzą na ten las, no to powiem, co za nudny film. Ludzie, jak to, co tu jest pięknego? A ja właśnie, kurczę, kocham tą nudę. I to jest nudny film, pewnie, że nudny. Bo siedzi facet, zachwyca się drzewami, listkami, które tu rosną. Jaki to ma sens? No taki to ma sens, że w ciągu tygodnia człowiek jest zabiegany, zaganiany, nie ma czasu na nic. Tu uwielbia się ponudzić właśnie w takich okolicznościach natury. Uwielbia się ponudzić. Ci, co oglądają mój kanał, którzy subskrybowali mój kanał, wiedzą, o czym mówię. Bo pewnie też się tym zajmują. Zajmują się właśnie czymś takim jak łażenie, penetrowanie lasu, łażenie po lesie, po krzakach. Posiedzą sobie, kawusi się napiją albo herbatki, czy ugotowanej świeżo, czy z termosu, to jest nieważne. Ważne, aby być. Ważne, aby być w lesie po prostu. Bardzo mi się podoba kanał młodych tatusiów, takich jak outdoorowy, czy też Leśny Relaks. To są niesamowici tatusiowie, naprawdę niesamowici tatusiowie. Oni swoim dzieciaczkom pokazują właśnie, Na czym las polega. Pokazał mi właśnie czar natury, czar lasu. To jest niesamowite. Normalnie z takich ludzi należy brać przykład. Coś wspaniałego. Pozdrawiam tutaj z tego miejsca outdoorowego, pozdrawiam leśny relaks. Jesteście dla mnie wielcy. Potraficie połączyć przyjemność z wychowywaniem dzieciaczków. Z pokazywaniem właśnie tego, co jest pięknego w naturze. To jest wielki plus, bo jak to mówią, czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci. Także najprawdopodobniej wasze dzieciaczki w przyszłości też pokochają las. Też pokochają las i pójdą w wasze ślady. I oby tak było, oby tak było. To jest naprawdę coś pięknego. Ale powiem wam, siedzę już tak dłuższą chwilę. Tak jak powiedziałem, to jest fajne miejsce na nocleg. Ale jedna rzecz mi tu urzekła. Mianowicie, no to jest las taki, no niezbyt wielki, w środku miejscowości, tam jest Wodzisław Śląski, z tyłu tam jakieś inne miejscowości, ble, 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 moi boi, to nieważne. Ale co mi się strasznie podoba, że niedaleko przebiega kolej. Nie wiem dlaczego, ale mam tak, że uwielbiam spać w nocy w lesie i z oddali słyszę ruch pociągów, terkot, stukot wagonów, sygnał lokomotywy RP1, jak to się mówi. No to kurczę, tak na mnie działa, no to jest coś pięknego. Tam, gdzie zwykle nocuję w lesie, tam gdzie penetruje ten las w okolicach Krzeszowic, no to jest właśnie też to samo. Przez dzień tak nie słychać tych pociągów, ale w nocy, jak już się wszystko uspokoi, to fajnie wtedy słychać to stukot tych szyn, to właśnie sygnały lokomotyw, no to jest coś pięknego. To jest takie, jakby to powiedzieć, sacrum i profanum. <laughs> No tak, no tak, no bardzo to lubię, naprawdę uwielbiam to. Tak samo uwielbiam, jak śpię w nocy, a gdzieś tam z oddali słyszę jakieś takie szczekanie psów w jakichś tam wioskach. No to jest takie... No aż mi, jak to się mówi, motylki w brzuchu latają, jak to słyszę w nocy. Uwielbiam to. Coś pięknego. Więc tak, tu się kończy moja dzisiejsza przygoda z lasem. Dziękuję, że byliście ze mną.
Na tym nudnym spacerze. Tak jak mówiłem, las jest nudny, także dziękuję, że byliście na nudnym spacerze. No i co mi więcej pozostaje? Chyba tylko tyle, żeby życzyć Wam wszystkiego najlepszego oraz do zobaczenia w lesie. Trzymajcie się cieplutko. Hej!